Jestem nauczycielem angielskiego od całkiem długiego czasu. A dlaczego lubię robić to, co robię? Ponieważ bardzo lubię pracę z ludźmi, bardzo lubię język angielski i e, sprawia mi przyjemność uśmiechanie się. Bardzo lubię się uśmiechać, a praca nauczyciela jest jedyną pracą, w której mogę połączyć wszystkie te elementy. A dlatego też e, moje lekcje są tak zróżnicowane. Każdego dnia spotykam innych ludzi, nowych ludzi, pracuję z różnymi grupami, a oni inspirują mnie, ja staram się inspirować ich. Uczymy się od siebie nawzajem. A ja oczywiście uczę ich angielskiego, natomiast oni uczą mnie tego, że warto mieć marzenia, warto mieć pasję, warto robić to, co się lubi. Za każdym razem, kiedy mam gorszy dzień albo kiedy mam słabszą chwilę, myślę sobie o słowach Dominiki Kulczyk. Podczas jednej z konferencji powiedziała, że podczas jednej z podróży spotkała małą dziewczynkę, która marzyła o tym, żeby zostać nauczycielem. Wtedy zrozumiałam, że to, co robimy, jest ważne, ponieważ my, nauczyciele, jesteśmy takim marzeniem dla małych dzieci, dla małych dziewczynek i one widzą w nas jakiś wzór. I za każdym razem, kiedy staję przed klasą, mam z tyłu głowy świadomość tego, że ja też mogę być inspiracją i wzorem dla tych dzieci, które tutaj siedzą. Pokazuję im, że warto mówić po angielsku, ponieważ jest to umiejętność, która przyda im się w każdym momencie życia, ale też pokazuję im, że warto być pozytywną osobą i że bycie nauczycielem to jest coś, co może przynieść dużo radości, dużo satysfakcji i może być inspirujące dla innych.